Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, jako członki mistycznego ciała Chrystusa jesteście wezwani do tego, aby utrzymywać wiarę i być ludźmi modlitwy, nie tylko werbalnej, ale modlitwy świadectwa. Bądźcie ludźmi wiary, miłości, a jednocześnie wiedzącymi, że człowiek wyniosły, arogancki, pyszny, taki, który nie ma zrozumienia, czym jest bycie dzieckiem naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, jest łatwym łupem dla demona. Jest ciągle tak kierowany przez złego, aby był kamieniem upadku dla swoich braci. Nasz Pan Jezus Chrystus odczuwa wielki ból z powodu tych głupich i upartych dzieci, które żyją połowicznie, sprowadzając zło na siebie samych. Ludzka głupota, owoc złego użycia wolnej woli, doprowadza ludzkość do zanurzenia się w cierpieniu, przyciąganego przez siebie samych oraz tego, któremu jest trudno wyjść na zewnątrz, poza swój egoizm, aż uzna, że Bóg jest Panem. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, kiedy człowiek zatraca się w ludzkich przyjemnościach, upada duchowo i sam siebie karze, zagłębiając się w mrok, który to, co światowe, każe im widzieć jako światło, aby utrzymać go w grzechu. Ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, to nie jest czas na połowniczne życie duchowe. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, wzywam was do stawiania pewnych kroków. To nie czas na przeżywanie życia bez sensu, lecz jest konieczne, żebyście byli autentyczni w swoim życiu wewnętrznym. Błogosławieństwa stoją przed wami, ludu Boży, lecz zarazem przyciągacie zło nieokiełznanym postępowaniem.
Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, jako ludzkość cierpicie z powodu stałej reakcji wulkanów, które przyspieszają swoje wielkie erupcje i nie pozwalają wam dalej żyć normalnie w tym czasie. Całe społeczności zostaną przeniesione w bezpieczniejsze miejsca, aby uniknąć tego, by gazy z erupcji wulkanicznych spowodowały nieodwracalne szkody. Ziemia dalej wszędzie się trzęsie, bez ustanku. Módlcie się, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się za Meksyk. Cierpi z powodu sił przyrody i z powodu zdrady. Módlcie się za Brazylię. Ludzie się burzą, wywołując przewroty i cierpienie niewinnych. Woda oczyszcza ten naród. Módlcie się za Japonię. Cierpi mocno z powodu sił przyrody i z ręki człowieka. Módlcie się za Indonezję. Mocno cierpi z powodu sił przyrody. Módlcie się za Argentynę. Ten naród jest poddawany próbie. Intruzi rozpowszechniają niezadowolenie i wywołują chaos, przeciwstawiając jednych drugim. Módlcie się za ten naród. Módlcie się za Amerykę Środkową. Cierpi z powodu sił przyrody. Musicie modlić się sercem. Módlcie się za Stany Zjednoczone. Módlcie się, aby ich przywódcy byli ostrożni w swoim postępowaniu. Módlcie się, gdyż siły przyrody dalej silnie działa na ten naród. Módlcie się z ufnością i prawdą. Módlcie się za waszych braci, którzy są letni w wierze i nie są świadectwem miłości, miłosierdzia i braterstwa. Przyjmujcie ciało i krew naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Odmawiajcie Różaniec Święty jako okazanie miłości naszej Królowej i Matce. Bądźcie wierni Bogu i miłujcie jedność. Bądźcie wierni każdy w swoim stanie życia, gdyż w wierności rodzi się błogosławieństwo i stałość w wierze. Oczekujcie ze świętą cierpliwością Anioła Pokoju, który odrodzi nadzieję, której niektórzy z was nie utracili, ale w której osłabli z powodu tych wszystkich rzeczy, z jakimi się mierzyliście.
Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, bądźcie miłością dla swoich bliźnich. Miłość jest więzią, jaka was jednoczy. Ludzie o sercu zatwardziałym działają przeciw miłości, by wywoływać podział, który obecnie szerzy demon przeciwko mistycznemu ciału Chrystusa. Musicie się modlić, musicie spełniać modlitwę, musicie wprowadzać w czyn bycie dziećmi naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, postępując według Jego sposobu. Jako dzieci tak boskiego Odkupiciela idźcie dalej bez obaw, z ufnością i wiarą w to, że spełniając Bożą wolę otrzymacie swoją zapłatę. Ochraniam was z Bożego rozkazu, błogosławię was moim mieczem. Wiara, wiara, wiara. Święty Michał Archanioł. Komentarz. Bracia, w jedności, do której prowadzi nas wiara w Najświętszą Trójcę i w naszą Najświętszą Matkę, ceńmy sobie jak skarb każde wezwanie, które toruje nam drogę, by przechodzenie jej nie było cięższe, lecz żebyśmy odczuwali towarzyszenie świętego Michała Archanioła i jego zastępów oraz naszego umiłowanego Anioła Stróża, towarzysza drogi. Z wielką pewnością rozumiemy bardzo jasno, że światło Boże trwa przed każdym z nas, a żebyśmy byli błogosławieni przez Chrystusa i naszą Najświętszą Matkę. Święty Michał Archanioł z siłą wiary i miłości wobec domu ojcowskiego ogłasza nam, że duchowe przygotowanie każdego z nas zaczyna się od przyjrzenia się sobie samemu wewnętrznie. Do tego prośmy usilnie Ducha Świętego o pokorę, by zobaczyć siebie takimi, jakimi jesteśmy. Później będziemy widzieć jaśniej drogę, jaką mamy podążać w tym poszukiwaniu Chrystusa i naszej Najświętszej Matki. To nie na wysokościach człowiek jest z Chrystusem, lecz w pokorze serca skruszonego i upokorzonego. To nie pycha jest najlepszą doradczynią, lecz pokora, która doprowadza człowieka do padnięcia na twarz przed Bogiem i ogłoszenia, że Bóg jest wszechmocny i że bez Boga jesteśmy niczym. Amen.